Znęcanie się jest przestępstwem zagrożonym karą pozbawienia wolności do lat 5. Oczywiście polski ustawodawca przewidział również inne typy kwalifikowane znęcania się, które z uwagi na swoją społeczną szkodliwość każe oceniać surowiej. Niemniej jednak spora część osób nie zdaje sobie sprawy, iż znęcanie się nie musi przybierać zawsze przemocy w formie fizycznej. Znęcanie się również może mieć miejsce w sytuacji znęcania się psychicznego, czyli wywierania ciągłego, częstego nacisku psychicznego na ofiary. Znęcanie się psychiczne jest przestępstwem, które polega na popełnieniu wielu zachowań o określonej organizacji, które mają na celu wprawienie drugiej osoby w stan poczucia bezsilności. Znęcanie się psychiczne może polegać między innymi na ciągłym uprzykrzaniu życia drugiej osobie, wszczynaniu bezpodstawnych awantur, krzyku na drugą osobę. Może polegać również nawet na wmawianiu drugiej osobie choroby psychicznej. Może polegać na ciągłym wyzywaniu, obrażaniu, przeszkadzaniu w normalnym śnie, w nauce. Znęcanie się psychiczne zazwyczaj prowadzi do wielu niekorzystnych schorzeń, nawet depresji. Znęcanie się psychiczne również powoduje u ofiary stan poczucia bezsilności, bezradności. Sprawca stara się wprowadzić taką osobę w stan, w którym nie jest ona w żadnym możliwości w stanie zareagować na to, co się dzieje dookoła niej. Staje się podporządkowana drugiej osobie. Często ma to miejsce w zaciszu domowym i niestety w ostatnich latach duży odsetek postępowań karnych jest prowadzonych właśnie w zakresie znęcania się psychicznego. Duża część osób bowiem nie wie, iż znęcanie się psychiczne jest również karane, da się je udowodnić i jak najbardziej takie ofiary powinny być chronione przez organy ścigania. Należy również zauważyć, że jedną z form znęcania się psychicznego jest również przemoc ekonomiczna. Przemoc ekonomiczna może polegać na tym, iż sprawca odbiera drugiej stronie jej wynagrodzenie, wylicza jej koszty jej utrzymania, wydziela jej pieniądze. Może również polegać na tym, że zmusza ją do brania pożyczek, kredytów, sam jednocześnie przejmując jakby te kredyty i pożyczki, wykorzystując je do własnych celów. Taka osoba staje się całkowicie podporządkowana i bezsilna, nie ma możliwości zareagowania na to, co się dzieje. Brak jej również środków, niekiedy nawet do życia. Taki sprawca nie łoży na utrzymanie rodziny. Wobec tego Taka ofiara traci w ogóle możliwości psychiczne i fizyczne zareagowania w jakikolwiek sposób na taką przemoc. Znęcanie się jest przestępstwem ściganym z oskarżenia publicznego, wobec czego organy ścigania mają obowiązek podejmować działania w celu ustalenia, czy doszło do popełnienia czynu zabronionego oraz ustalenia osoby sprawcy. Wobec tego ofiary przemocy zawsze powinny starać się szukać pomocy, czy to na policji, czy na prokuraturze, wobec tego, iż te organy mają obowiązek im pomóc.